Ayham, syn Mariam al-Halak, był torturowany, a potem zabity przez syryjskie służby specjalne. Taki los spotykał tysiące przeciwników reżimu Assada. Dwaj oprawcy, oficerowie Anwar R. i Eyad A. dwudziestego trzeciego kwietnia stanęli przed niemieckim sądem.
طالب انه بمحاكمة ومحاسبة من أصغر عنصر ضرب عذب بالأمن لرئيس الجمهورية، كلهم هدول مشتركين بدم أولادنا.
Chcę, by wszyscy winowajcy zostali postawieni przed sądem, od współpracowników po samego Assada. Ci ludzie są odpowiedzialni za rozlew krwi naszych dzieci. To pierwszy na świecie proces karny, w którym oskarżeni zostali przedstawiciele reżimu Al-Assada. Zarzuca się im zbrodnie przeciwko ludzkości, między innymi tortury i napaść na tle seksualnym. Pastwili się nad więźniami zakładu karnego w Damaszku. Sześć lat temu jeden z oskarżonych, Anwar R., zbiegł z Syrii, przybył z rodziną do Niemiec i złożył wniosek o azyl. Został aresztowany w lutym dwa tysiące dziewiętnastego roku. Mazen Darwish, prawnik specjalizujący się w prawach człowieka, jest jedną z osób, które wniosły pozwy do sądu. Sam przeżył tortury w Syrii i chce, by kaci odpowiedzieli za swoje czyny.
This is the first time there is a respectable independent court and judge, and we have victim and suspect, and we exercise the law and the, the state of law.
Po raz pierwszy mamy do czynienia z szanowanym, niezależnym sądem i sędzią. Mamy ofiarę i podejrzanego. I korzystamy z istniejącego porządku prawnego. Nie mamy tego w Syrii.
We don't have it in Syria.
Podczas wojny domowej syryjski reżim miał torturować i uśmiercić kilkanaście tysięcy osób, przeciwników Assada i zwolenników opozycji. Niemieccy śledczy zebrali obciążające dowody z kilku lat. Zbrodnie potwierdzać ma także ponad dwadzieścia sześć tysięcy zdjęć z miejsc kaźni, które udało się przemycić. Zrobił je syryjski fotograf wojskowy o kryptonimie Cezar. Proces na mocy prawa międzynarodowego toczy się przed Wyższym Sądem Krajowym w Koblencji.